Cześć, jestem Tatiana, pracuję w Primario Grande, właścicielu marki Ławka Ogrodowa kropka p l. Znajdujemy się w tej chwili w Monachium na targach solarnych Intersolar. Chodźcie ze mną, pokażę Wam, jak wygląda moje stoisko. Znajdujemy się właśnie na Outdoor Arenie, zewnętrznej przestrzeni wystawienniczej, na której znajdziecie wielu wystawców z dziedziny solarnej. Właśnie tam znajduje się nasze stoisko, na którym prezentujemy nasze innowacyjne, ekologiczne produkty z dziedziny solarnej. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda. Jak widzicie, nasze produkty cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Niestety muszę ściszyć głos, bo nie chcę przeszkadzać swoim koleżankom i kolegom w opowiadaniu o naszych innowacyjnych produktach.